Era Wodnika. Bardzo ciekawa audycja. Kończy się kwarantanna dla Ziemi. Dlaczego byliśmy izolowani przez 12 tysięcy lat? Witajcie, kochani. Tego uczucia nie da się opisać słowami, ale nie sposób je zignorować. Świat wydaje się taki sam tylko na pierwszy rzut oka, ale atmosfera się zmieniła. Nawet niebo wygląda inaczej. Jesteśmy w epicentrum wydarzenia, dla którego wcielały się miliardy dusz, ale tylko nieliczni pamiętają, dlaczego naprawdę tu są. Po raz pierwszy od tysięcy lat ludzkość dotarła do krawędzi prawdy, która przez wieki była skrywana, wyśmiewana i wymazywana z podręczników historii. Prawda jest prosta i zdumiewająca. Nie jesteśmy sami i nigdy nie byliśmy sami. Starożytni to wiedzieli, prorocy szeptali to, mistycy to wiedzieli. A teraz czas, o którym mówiono od tysiącleci, już nie nadchodzi, lecz nadszedł. Aktywność słoneczna bije rekordy. Pole magnetyczne Ziemi się zmienia. Sama ludzka świadomość przyspiesza, przełamując stare schematy. I podczas gdy stara rzeczywistość pęka w szwach, dzieje się coś niesamowitego. Nasza percepcja rozszerza się poza wąski zakres częstotliwości, który utrzymywał nas w niewiedzy. To nie są halucynacje. Coraz więcej ludzi widzi statki kosmiczne, coraz więcej ludzi przypomina sobie życie przeżyte poza Ziemią. Kontakt nie odbywa się w biurach urzędów, ale we snach, medytacjach, nagłych przebłyskach wglądu. To nie jest ujawnienie w sensie politycznym, to jest ponowne zjednoczenie. Ludzkość powraca do swojej kosmicznej rodziny. Powoli, ostrożnie, ale nieodwracalnie. Ale dlaczego byliśmy sami przez tak długi czas? Planeta Ziemia została odizolowana nie dlatego, że zostaliśmy ukarani lub niegodni. Ziemia została umieszczona w galaktycznej kwarantannie z trzech fundamentalnych powodów. Powód pierwszy. Ziemia jest żywą biblioteką. Nasza planeta jest jednym z najbardziej złożonych eksperymentów genetycznych we wszechświecie. Ludzkość nosi w sobie geny wielu narodów gwiezdnych. Jesteśmy punktem zbieżności, biologicznym arcydziełem. Kwarantanna była niczym kopuła ochronna.
Tak jak niemowlę jest chronione przed infekcjami ze świata zewnętrznego, dopóki jego odporność się nie wzmocni, tak ludzkość potrzebowała ochrony przed bezpośrednią ingerencją, dopóki nasz potencjał nie dojrzeje. Powód drugi. Upadek świadomości. Był czas, kiedy posiadaliśmy telepatię i bezpośredni kontakt ze źródłem. Jednak trauma starożytnych wojen i katastrof wpędziła nas w tryb przetrwania. Strach zastąpił wiedzę. Gdyby kontakt nastąpił wcześniej, gdy byliśmy pogrążeni w głębokiej amnezji, to zrujnowałby on naszą psychikę. Kwarantanna stała się inkubatorem pozwalającym nam uzdrowić się od wewnątrz, bez szoku związanego ze spotkaniem cywilizacji, które nigdy nie upadły. Powód trzeci. Prawo do suwerenności. Wszechświat jest pełen różnych sił. Niektóre chciały pomagać, a inne wykorzystywać. Kwarantanna chroniła Ziemię przed staniem się polem bitwy o zasoby i wpływy. Ludzkość musiała otrzymać najtrudniejsze prawo we wszechświecie, prawo do wyboru własnej drogi, do wzlotu lub upadku, ale do zrobienia tego niezależnie. Tylko gatunek, który odzyskał wolność, może ją zachować na zawsze. Dlaczego to wszystko się teraz zmienia? Odpowiedź jest prosta. Osiągnęliśmy częstotliwość, w której kontakt już nas nie zabija, lecz budzi. Zasłona się przerzedza nie dlatego, że oni postanowili przyjść, ale ponieważ wznieśliśmy się wystarczająco wysoko, by spotkać ich w połowie drogi. Przypominamy sobie, stabilizujemy się, kwarantanna ustaje. W tej chwili wszędzie widać znaki, światła na niebie, poczucie czyjejś obecności, spontaniczne odkrycie starożytnej pamięci. Stary świat staje się nieznośnie ciasny, ponieważ z niego wyrośliśmy. Wielu wpadnie w panikę. Niektórzy będą zaprzeczać oczywistości do samego końca, kurczowo trzymając się iluzji stabilności. Ale ci, którzy oglądają ten film, ci, którzy czują rezonans, wy jesteście tutaj, by stać się kotwicami w tej burzy.
Ziemia się wznosi, zasłony się rozpuszczają, niebo się otwiera i prawdziwej prawdy nie da się już dłużej ukrywać. Kontakt nie jest końcem ludzkiej historii. To początek pierwszego rozdziału naszego prawdziwego życia. Przygotujcie się, bądźcie silni, miejcie otwarte serca, nic już nie będzie takie samo. Błogosławieństw wam wszystkim.